Siemanko, z tej strony Jakub.Gameron. Dzisiaj gramy w WorldBoxa. Dowiedziałem się, że jest nowy update. Będziemy dzisiaj go sprawdzać. Już tutaj widzę, że jest wulkan inny. Ogólnie za dużo to się nie zmieniło. Ale okej. O! Wyglądy się zmieniły. To dużo się trochę zmieniło. Dobra. Bierzemy ludzi. Tu będą ludzie się budować. Elfy będą tutaj. Tu będą krasnale. A tu będą orkowie. I proszę. Są trzy. Nie wiem, czy orkowie się wezmą. Jeżeli nie, trudno. Okej. Co mamy? Zwierzęta to ten... O! Doktor Plagi, nie bój się, to tylko doktor z fajną maską. Okej, postawmy go. Wow. To postawmy od razu dwóch. Druid. Lubi patrzeć, jak rosną drzewa. To takiego też możemy postawić, jeżeli nic nie robi dla ludzi. Tu Nektor ma czempion szkieletów. To tego nie dajemy. Co mamy tu nowego? Nic więcej. Tutaj inne wyglądy rzeczy. Ruda. Podstawowy surowiec, który może być wydobyty przez cywilizację, aby wytwarzać metale. Wcześniej było od razu żelazo, a teraz o! Nie ma tego do wyboru, jaką wielkością chcę, żeby ten... O, tutaj jest, patrzcie. W nasionach jest? Tu nie ma. No to bierzemy na kwadrat. O, krzaki znikają, jeżeli jest za dużo miejsca. Znaczy, jeżeli jest za dużo drzew. Zaraz. Tak. Dobra. No to tutaj z wyglądu za bardzo dużo się nie zmieniło. Jeszcze możemy... Ups. Dobra, trudno. Możemy posprawdzać te wszystkie gejzery, te wulkany tak jakby. Tak wygląda gejzer. To jest gejzer kwasu.
Jeżeli chcecie następny odcinek, w którym tak jakby, w którym będzie, że tworzymy własną cywilizację i musimy się kierować to, co było wtedy w tamtej nowej tym, tylko że tutaj już będzie dłużej prowadzone, bo wcześniej było, jak zbudowali budynki, to ten, a tutaj po zamkach jest jeszcze coś, bo do mnie przychodzą powiadomienia. I wulkan, który już widzieliśmy. To teraz te rzeczy rozwalamy. Okej, no mi się podobają. Czy tutaj mamy coś nowego? Tak, mamy kawę. Zobaczmy, co ta kawa robi. Wow, <laughs> jacy szybcy nagle. Tutaj spory grzyba. Grzyb musi rosnąć, roznosi się z jednostki na jednostkę. Aha. Za dużo nowego to... Nie, dużo jest nowego właśnie. Co my tutaj jeszcze mamy? No, na pewno tutaj widać, że są wygląd... Inaczej... O, właśnie. Zobaczcie, jakie są nowe domki. I patrzcie na to. Wchodzimy na... I mają teraz pszenicę, chleb. Polecam grę, bo szczerze mówiąc teraz najbardziej polecam, bo dodali więcej jedzenia. Dodali te właśnie skamielinę, żeby robić z tego metal. Więc naprawdę dużo się w tej grze zmieniło. Jeżeli, mówię, zostawicie 4 łapy... Nie, dobra. Niech będzie 3 łapy w górę. Będzie odcinek z tym nowym po prostu sezon, znaczy z tą nową serią. Jakoś znajdę jakąś nazwę. Oni... O! O! Nawet ładne. I elfy. Domek! Ale patrzcie. Wcześniej były takie brzydkie troszeczkę budowle. Oczywiście też były ładne, ale nie aż tak. Sprawdzałem. I zobaczycie fajną rzecz, bo oczywiście wszystkiego na odcinku wam raczej nie pokażę, bo za długo by to zajęło. Możemy przyspieszyć czas razy 5, żeby szybciej się działo i po prostu będziemy czekać. Bo wiem, że ze statkami coś nowego jest. Że coś Spokojny, nigdy nie atakuje. Ale czy to jest dziecko? Tak. 4 latka. O, hej, kto to robi? Hej, kto to robi? Aha. Nieźle. Ogólnie Fajne. Też tutaj w komentarzach pod tym filmem możecie pisać mity do różnych gier. My będziemy te mity sprawdzać. O, właśnie zrobili port i zaraz wam pokażę coś kozackiego, co dodali dopiero w tym update'cie, no ale chyba, że wcześniej też to było, ale po prostu <laughs> nie zauważyłem tego. No teraz to nie sprawdzę, bo tu już mija czas, są nowe update'y, więc różne. Otwieram własny serwer w Minecrafcie. Jeżeli chcecie na nim pograć, to piszcie w komentarzach. Zrobię na pewno łódź. <laughs> Zrobię na pewno film o serwerze. Patrzcie, kliknąłem na łódkę i mogę jej zmienić nazwę. Nie wiem, weźmy na przykład na łódka wędkarska. O. I ta łódka sobie łowi. Tutaj mamy wioskę elfów. Dobrze. Krasnoludków. A tu jest elfów. Ładnie. W ogóle dachy. A propos dachów. Każdy dach zależy po jaki kolor ma dana wioska. Okej. To sobie nazwijmy, nie wiem. Złota. Zaraz statek, no to złota. Nie wiem, złota perła? Perla. Perła. Jakby co, ja daję takie nazwy, bo po prostu chcę wam to pokazać. Jeżeli jest tutaj, możemy mu zmienić nazwę oczywiście. Nie wiem, weźmy... A, to jest dziewczyna. No to weźmy, nie wiem. Monika <laughs> Olejnik. Dobra. Monika Lopez. O, na przykład. Tu wchodzimy i tu jest przywódca, który ma już 40 lat. Klikamy w gwiazdkę. I tu klikamy w gwiazdkę i patrzcie. A, jest jeszcze nowa rzecz. Właśnie tu. Ja mam włączone to. Tutaj są królowie i liderzy. Czyli te wielkie główki to są królowie, a te mniejsze to są po prostu liderzy. Statki. Dwa. Więcej nie ma.
Granice, co wcześniej było, tylko teraz to inaczej wygląda. No i właśnie informacje o wioskach. O, tu druga powstała. I jeszcze mamy ważne wydarzenia pokazujące wszystkie ważne wydarzenia. Czyli jeżeli będzie jakaś wojna, która została ten, to ona się pokaże. Tak. Więc gra naprawdę się już tak, jakby to powiedzieć, ulepszył. Wow. Ej, ten statek, tą łódź, nie no dobra, statek, nazwę Biały Łabędź. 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 Patrzcie, teraz jest więcej statków. Mówię, jeżeli chcecie na przykład, nie wiem, o, tu tak wygląda. Jeżeli chcecie wbić, znaczy serwer jeszcze nie będzie otwarty, nie wiem kiedy jeszcze będzie otwarty, bo na razie to tylko bawię się komendami, bo staram się zrobić jak najlepiej. Ale z czasem na pewno to zrobię, bo jeszcze powiem tylko jedno, będzie na pewno arena PvP chyba. Znaczy chyba będzie. I będzie jeszcze ochrona spawnu, czyli zbudujemy coś na spawnie i nie będzie można tego niszczyć, bo po prostu będzie tam o 20 kratek od spawnu można chyba budować. Nie wiem już jak tam ustawiłem, ale na pewno będziemy planować dalej, bo mi pomaga kilka osób. Więc no. Tu za dużo nowych rzeczy to nie ma. Napiszcie w komentarzu hashtag... Nie. Napiszcie w komentarzu nowy update, to przypnę wam serce. O, studnia. I tutaj właśnie jest ten budynek, z którego stanie się zamek. O, oni też mają ładnie. O, że... <laughs> Ej, w Asterixie i Obelixie też były takie statki. I te statki chyba mieli Rzymianie? Nie pamiętam. O, widzicie? Już nie ma takiego dużego budynku na drzewie, tylko jest już taki dom, ale w lesie. Wow. Ej, jak to szybko się ten... Tu jest następna wioska. Mówię, można się tak bawić teraz. W ogóle w ustawieniach jest fajnie. Patrzcie, wchodzimy w ustawienia i mamy efekty ogień, dym, dźwięki tam, grafika, ale to nie jest interesujące. Zaraz, gdzie ja to widziałem? To chyba tu. Nie. Gdzie ja to widziałem? Nie.
O tu! Dobra. Prawa świata. To są wojny, więc nie dziękuję. Przyjazne potwory, czyli wilki nie będą atakowały i takie inne. Tutaj mamy nieskończona lawa. Lawa nigdy nie wystygnie. No i ten. Tutaj klęski żywiołowe, czyli od czasu do czasu będą się same pojawiać burze, takie różne, no to będzie na pewno w tej serii, w której robimy własne miasto. I tutaj mamy inne katastrofy, inne inwazje i inne fajne rzeczy będą mogły się wydarzyć od czasu do czasu. I to też będzie. Tu mamy erozja, ląd będzie zamieniać się w piasek, kiedy będzie blisko wody. Nie, zawsze jest tak, że piasek jest przy wodzie. Znaczy chyba. O, tutaj sobie pływają. Mówię, gra jest teraz naprawdę fajna. Wcześniej też była, ale nie było naprawdę tyle dodatków. A, wpadajcie na mojego Instagrama, link będzie w opisie. A weźmy im złoto trochę. Złoto im dajmy. Okej, zobaczmy teraz, jakie są zarobki. 4. Roczny zysk plus 8, podatek plus 42. No to czemu oni tyle teraz nie mają? Trzeba będzie poczekać. O właśnie, patrzcie. Ciasto, ryba, chleb, jagody, pszenica. Zobaczcie, ile jest nowych rzeczy i tego jeszcze nie jest. To jeszcze nie jest. Nie wiem. To nawet nie jest całe. Tego jest o wiele, wiele więcej. I wchodzimy tu i każda postać ma swój opis. Znaczy to było, ale na przykład nie było tego, że ulubiona potrawa mięso. Nie wiem, wiek był, zabójstwa były chyba, ale o, zabił jedno. Ulubiona potrawa mięso, nastrój szczęśliwy, charakter dyplomata, dzieci 6, poziom pierwszy, doświadczenie 70 na 100. Czyli jeszcze 20 doświadczenia i już byłby drugi level. No niestety nie wiem, jak oni wbijają te levele. Ale jak widzicie, są fajne rzeczy. Czyli może uda się wszystko pokazać. Ale mówię tylko może. O, i na przykład tutaj są kości, metale, kamień, drzewo, drewno, skóra. A co my mamy tutaj w drugim? O, 31. A tutaj 3. Nie wiem, o co tutaj chodzi. A może dlatego, że oni tam mieli dużo złota? Nie wiem. Ogólnie śmiesznie.
Patrzcie, jak oni tu biegają. I to są wszyscy ludzie z mojego wojska. I tutaj jest... Zaraz. Halo, dajcie mi tego typka z flagą. Co to? Usatysfakcjonowany. I tutaj ma łuk z miedzi. Który... I ten przedmiot został stworzony 25 lat temu. Tutaj są zbroja z miedzi, która była stworzona 4 lata temu. Fajne. Ja bym chciał bardzo kliknąć tego typka z flagą, ale dużo się... Aha, no to jest ta osoba. Jagody są jej ulubionym tym. Dobra. Zobaczmy, jak tam inne cywilizacje. O, tutaj jest Koloseum. Dobra, czyli... Okej. Krasnoludy to inaczej Rzymianie. Bo zobaczcie, jest tutaj rzeczy rzymiańskich. Tutaj jest... To nie wiem nawet jaki to by miał być kraj. Patrzcie, ile tutaj jest ludu. Ile tu jest? 99... 100 osób. Patrzcie. Fajnie. Urodzone stworzenia 117 i wiek wioski 68. Wy to widzicie. Ogólnie mogę im dać jeszcze kawę i patrzcie, jak będą popylać. Ja teraz nie widzę ich. Patrzcie na to. Oni się tak jakby teraz teleportują. Boskie światło, co usuwa choroby i infekcje, to by się przydało później. Wirus zombie, czyli apokalipsa zombie. Można stworzyć. Mówię, za dużo rzeczy to tutaj nie pokażę, bo jeszcze nawet nie zaczęli tego rozbudowywać. A już mają kamienne domy. Deszcz krwi. No, przywraca zdrowie. Wow, co to było? Chyba fajerwerk. Słyszałem fajerwerkę. 105 ludu. Dlaczego oni są... Jak... Co? Urodzone stworzenia 52? Wiek wioski 51. What? A, i w ogóle jeszcze co dodali. Dodali dzieci. Właśnie to, co tam widzieliście. Tam by... O, to jest budynek już trochę ulepszony. I jest jeszcze jeden budynek, który jest już ulepszony na maksa. Ja mogę sobie teraz zapisać to. Nie to. To. I zaraz wam pokażę, bo ja mam jeden świat. Bo ja sobie tutaj grałem. To chyba ten.
Pokażę wam. Tak. I to jest trzeci? Albo czwarty? Nie, chyba trzeci mi się wydaje, czyli ostatni. Budynek, który po prostu się od niczego nie różni. Nie różni. Patrzcie, tu jest następny. Tu są już fioletowi, jak widzicie, fioletowi. Tu są czarni. Są niebiescy, tu są czerwoni, czyli tutaj są krasnoludy. O, tutaj są na przykład grzyby, patrzcie. I tak, nieśmiertelny. Zarodniki grzyba. Grzyb może rosnąć, istnieje szansa rozprzestrzenienia. Aha. Lekki, lekki jak piórko, nawet... Dobra. Moc regeneracji, czyli odnawia mu się zdrowie. Górnik. Zwiększa szansę wydobycia kryształów z kopalni. I mądry, przeżył swoje. Fajne są te opisy. I tutaj 195 zł oni mają. A patrzcie, ile ja musiałem grać, że oni mają 465. Mówię, tutaj jest 398 kamienia, 835 jagód, 792 metalu. No, mówię, dużo tego jest. Więc pokazałem wam wszystko. Mogę jeszcze stworzyć tutaj, nie wiem, wygeneruj wyspy. Mogę wam pokazać jeszcze te apokalipsy. Dobra, błyskawica, no to wiecie jak ona jest. Tornado, bo jak widzicie mam wszystko odblokowane. O, tutaj na przykład carska bomba. To wystarczy, że jedną rzucę. O Jezu, rzuciłem dwa. Wielkie wybuchy, bomba atomowa. Bomba carska jest lepsza niż bomba atomowa, ale to meteoryt. Ale ten piorun szybki. Znaczy nie piorun, tylko ten. Ląd to takie ten. Bomba napalmowa to już widzieliście. <laughs> Dobra. Co tutaj jeszcze mamy? A propos tych postaci. Smok wygląda tak samo, to nie. UFO wygląda inaczej. Czy... O kurde. A ja muszę sobie zmniejszyć jednak ten czas, bo jest za szybki. Nawet nie zdążyłem go zobaczyć. Jeszcze raz. Niby robot, to tak naprawdę nie robot. O. A to <laughs> on prezenty zrzuca, dobra. O nie. Mamy tak, wróżka. Wróżki są. Zaraz to są jako moby. Tak! To co one mają? Odporny, że nie może zachorować. Naelektryzowany. O kurcze. Spokojny, lekki, lecząca aura. Odnawia życie stworzeń dookoła siebie. Fajne.
Wow. Motylki to już było widać. Ule. Chodzące rośliny. Zaraz. Chodzące rośliny to wiecie co to, że <laughs> drzewa będą się poruszały. I te mrówki, czyli klasyczna mrówka. Ten tworzy góry i piasek. Tworzy ziemię ze wszystkiego i tworzy kwadratowe wzory. Mały szczur, czyli są małe szczury i są jeszcze szczur król, co <laughs> jest naprawdę duży. No patrzcie, jak się zgliczowały. Nie, czekajcie. Odgliczuję je. No. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie 3 łapy w górę, będzie nowa seria. I po prostu subskrybujcie kanał. Dzwoncie dzwoneczkiem i wpadajcie na Instagrama. Link w opisie. Więc do zobaczenia, cześć.